O piętnastej dwadzieścia pięć i w niedzielę o piętnastej trzydzieści pięć w T V N.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Sponsorem programu jest Erste Group, austriacka grupa bankowa.
Pokażcie nam, co kryje się w waszych głowach.
Grzegorz Krychowiak.
W skali jeden do jednego. To jest genialne, jak to się rusza.
Lego Masters Kierunek Polska. Nowy odcinek w niedzielę o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Na program zaprasza sponsor Lego, producent zestawów z serii Lego City.
Sponsorem programu Lego Masters Kierunek Polska jest właściciel marki Kubuś, producent soków i musów dla dzieci.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Wreszcie mogę umyć włosy i twarz.
I nogę!
W końcu jest tu pirat, który pachnie.
Lubię swój uśmiech, bo dodaje mi pewności siebie. Mój sekret? Używam najlepszej pasty wybielającej od Oral-B. Dzięki unikalnej technologii Ionic, Oral-B intensywne wybielanie usuwa przebarwienia i chroni przed powstawaniem nowych. Ci, którzy już wypróbowali, poleciliby ją innym. Oral-B intensywne wybielanie. Bielsze zęby w jeden dzień.
Dostępna wyłącznie w drogeriach Rossmann.
Kup w R T V Euro A G D smartfon Samsung z serii Galaxy S dwadzieścia pięć, a drugi smartfon Galaxy A trzydzieści sześć dostaniesz w prezencie od Samsung. Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Avatar: Ogień i Popiół.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków Super Needles z technologią mikroigłową.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.